Witam serdecznie na kolejnych poszukiwaniach. W tym lesie ostatnio znalazłem guzika pruskiego i czekan pruski. Dzisiaj wziąłem znowu Jana. Teścio też miał ochotę wyjść, pochodzić trochę. Zobaczymy. Przeszperamy ten las jeszcze może bardziej dokładnie i zobaczymy, co wyjdzie. Zapraszam. Moim pierwszym fantem dzisiaj jest taki czubeczek w tym lesie. Może ktoś tu dostał. Przejdę koło tego miejsca, może jakiś guzik leży. Zobaczę. Tak jak mówiłem, koło tego czubka trzeba szukać. I jest guziczek, gadziaczek. Zwany gaciak. Tak jak widać. Jeszcze trzeba chodzić w koło. O, teraz teściu znalazł wojskową patelnię. Zobaczcie, na czym kiedyś gotowano. Smażono. Trzeba obejść to miejsce dokładnie w koło. Hej, jest guziczek. Zaraz zobaczymy jaki. Wyczyścimy troszeczkę. Czy będzie kolejna czwóreczka jak wtedy? Trochę dojechany jest. Kurde, spray w samochodzie zostawiłem, żeby go umyć. Ale ma uszko, to najważniejsze. Coś jest, się rysuje na nim. Tak jak widać. Czy może bluzę? Będzie lepiej go wyczyścić. No coś jest na nim. Kurde. Czy to jakiś kuń? Czy coś takiego? Kurde, może jakiś carski. Ja guziki poluję, nie szczepionki tam. Doczyszczę go i najwyżej w trakcie robienia tego filmu napiszę, co za guzik był i tyle, nie? Co zrobię? Nic nie zrobię, jak nic nie widać. Znaczy no widać coś, ale jest godzina popołudniowa, 14 w lesie, jeszcze pada i jest słabe słońce jest, nie? No niestety.
Po raz drugi w tym lesie. Zobacz, jaki piękny czubek od pruskiej czapki hełmu Pickelhaube. Bo tu znalazłem krążek, to już drugi raz tego do śmieci nie wyrzucę. Jeszcze jakaś podstawa powinna być. Jeszcze w tym dołku pokopię trochę. Ale zajebiste. Zobaczcie. Zajebiste.
Pewnie wojenne, bo kto tu będą miał.
No wojskowa, wojskowa mi się zdaje. Zobaczcie, taka tubka wyszła z pokrętełkiem śmiesznym. Koło tam guzika znalazłem, a tu czubek od Pickelhaube. Chodzimy w koło tutaj. Coś tu się działo. Zobaczcie. Tato przeszedł tutaj niedaleko czubek, co znaleźliśmy. Jest orzeł. Korona pruska.
Resztę trzeba szukać. Dostał tu, tam to lekkie poleciało tam.
Zobaczcie. Roztrzaskało mu tu głowę. No i mamy kolejny czubek od Pickelhaube. Musi jeszcze coś reszta gdzieś być tutaj.
Pokaż mnie.
A teraz mi wyszła taka klamerka od paska. Być może jakiś aluminium. Ale dzień fajny. Fajna sobota. A teraz wyszło takie denko od wazonu Hitlera. <laughs> Zobaczcie, znalazłem calusieńkiego szrapnela. Tu brakuje tego cycka. Ja się oddalam od tego miejsca. Mam taśmę. Zaznaczę miejsce. Już policję wezwałem. Mają zaraz przyjechać. Właśnie idę do nich, po nich do drogi. Fajne znalezisko. Uważajcie na takie niewybuchy, bo są bardzo niebezpieczne. Policja wezwana. Czekam na przyjazd służb i przekażę im znalezisko. Teren to zaznaczyłem. To taśmą właśnie. No to co? Jak się podobało, łapka pod filmem, bo mi się podobał ten dzień, chociaż niebezpieczny. Trzymajcie się, na razie.